Cześć wam. Dzisiaj płyniemy na Takariguę i postanowiłem, że dzisiejszy odcinek będzie... Nie posuniemy się tak z fabułą, zrobimy ze 3 questy, a tak to sobie oczyścimy troszeczkę wyspę, ponieważ ja jestem do tyłu z tymi wszystkimi punktami. Ajej, no. Mało FPS-ów. Prześpię się do rana, żebyście widzieli lepiej. No. Gdzie to jest? Jest. O. O, zamki było mu widać. Już. Mogę. Ach. Jest, odciął się. Dobra, kogo ja bym chciał ze sobą zabrać? Tego pana. Według mnie Ventura jest najlepszym NPC-em, z którym możemy
Dziwne uczucie.
Co przez to rozumiesz?
chodzić.
Jestem dezerterem, a znajduję się na statku Inkwizycji.
Już się rozmyśliłeś?
Wręcz przeciwnie. Nie, dużo czasu minie, zanim wrócę do wojska.
Ale myślisz o powrocie.
Jeśli mnie przyjmą. Nie ma dla mnie przyszłości, jeśli nie zabijemy Mary, to pewne.
Dobra, chodź Ventura.
Plan się powiódł, prawda?
Tak, trwa załadunek na statek.
Chodź, idziemy.
Chodź ze mną.
Już się robi!
Dobra. Save'ik i jazda. Chlas. Chlas. Karabinku. Dobra. O, najpierw tu była Holly. Tak. To jest Largo. Hank. Jest i Holly. O!
Fajnie. Powiesz mi, jak być bardziej przekonującym?
Musisz mnie do tego przekonać.
Zawsze. To jeszcze... O, wszystko w sumie mogę.
Bardzo śmieszne. Jakieś wskazówki na początek?
Przekonywanie mężczyzn jest proste. Są żałośni, jak śliniące się psy.
Dzięki.
Wystarczy włożyć krótką spódniczkę, uśmiechnąć się i powiedzieć: hej, przystojniaku. Ale w twoim przypadku lepiej nie.
Więc nic mi nie poradzisz?
Dobra, musisz wyglądać tak, jakbyś był godzien zaufania.
Teraz wyglądasz, jakbyś chciał ukraść moją torebkę i odebrać cnotę.
Cnotę?
To samo chciałem zapytać. <laughs> Dobra. O, lecimy dalej.
Jak mogę stać się bardziej przekonujący?
Nie bądź taki sztywny. <laughs> Pewnie to już słyszałeś. W porządku. Popracuj nad mimiką. Nie patrz spode łba. Twoje oczy, a raczej oko, może cię zdradzić.
Widzę, że ten pan cały czas roboty dance obok mnie będzie robił. Dobra, to też.
Chcę umieć przekonać każdego, kogo spotkam.
Kochany, masz gorszą reputację niż ja. Ludzie słyszeli o tobie i nie ufają ci. Musisz sprawić, by przestali wierzyć w opowiadane o tobie historie. Podbij ich serca i umysły.
Kapitan Planeta. Wiem, że ja tutaj sobie zapisałem, że ja dwa razy się nie uczyłem, ale ja tutaj cwaniak jestem. Od razu. Dobra, sprawdźmy, co my z tego mamy. O, oczyściliśmy się z kasioreczki. Co tu 185. To jest dobry wynik. Ja przeważnie to chyba do 90. 90 jest maksymalnie, z dwa razy w grze spotkałem, nie więcej. Więc jeszcze tylko raz dam w cwaniactwo. I chyba na tym zakończę, a później będę dawał broń palną. Nie, nie. Muszę kogoś tu okraść. Mam od razu z nim pogadać, wiadomo, notatek.
Chodzą plotki, że Stalowobrodego zabił Kraken.
To prawda, wszystko przez Marę.
Nie wierzę. W końcu go dopadł. Myślałem, że uda mu się pozbyć klątwy.
Pewnie Stalowobrody nie zdradził ci, gdzie ukrył artefakt.
Zdradził, ale dlaczego mam ci o tym mówić?
Bo wyglądam na porządnego gościa?
Przysiągłem strzec jego sekretów aż po grób.
Widzicie, są już efekty mojej nauki złotoustwa. Dobra.
Jeśli mi tego nie powiesz, nie zdołamy powstrzymać Mary.
Okej.
Więc w czym problem?
To dość zabawna historia. Bawił tu swego czasu. Wiesz, jaki był.
Aha.
Ciągle gadał jakieś bzdury, że trzeba znaleźć kryjówkę gdzieś między świątynią powietrza a dnem oceanu. Jest nią skarb Garcii.
Co?
Właśnie. Mówiłem mu, że to szaleństwo. Ale Stalowobrody twierdził, że to jedyne miejsce, do którego Garcia nigdy nie zajrzy.
Bardzo sprytnie. Jak mogę znaleźć ten skarb?
Nie mam pojęcia. Słyszałem, że Garcia widziany był ostatnio w kalderze.
Okej.
Nauczysz mnie czegoś?
Zapytamy, co on ma.
Czego?
Nie. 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 Dobra, tutaj tyle. Hank, może go kradnę? Tak.
Świeci.
Largo, że też bym go okradł. O, może ja zrobię te questy tu od razu, jak już jestem. Z tym... Nie. Co? Zapisałem? No nic. Dobra, idziemy pofarmić trochę. Ile mam? Tu wszystkiego. Aha, nie, tu nie jest rusznikarz. Dobra, lecimy. Tam nie, tam już były potworki, zabijemy je. Tutaj sobie pozwiedzamy. Gdzie my sobie pójdziemy? Może tą plażę oczyścimy. Tutaj jest. Pamiętam, coś ciekawego było. W tym skrawku. Tu jest niebezpiecznie, czyli tam też można iść. Tu. Co my tu mamy? Tu nic. Kurde. A jest mi tak przykro, że tak to ścina i że ja wam psuję jakość oglądania. Małpki to z mieczykiem. Klas. O. Z tyłu.
Tak się nimi trzeba zajmować.
O właśnie. Pozbieram. Tu coś jest, jakieś skrzyneczki. Jest. Okej. Dobra, ostatnia próba. Już nie wiem, co mam wyłączać.
Żeby chociaż trochę FPS-ów zyskać. <laughs> Mogę sobie wyłączać, a i tak. Zresztą to jest to samo.
Czekaj, nadchodzę!
No, no. Pudło. Jeszcze raz. A! No.
Tego się nie spodziewałeś.
Co? Tu małpeczki. O, wiem, gdzie was zainteresuje, żeby pójść. Chyba te małpki jeszcze zabiję. O, kokosek.
Powiem tak, bestia 0, bohater 1.
Tak jest. O, tamten mi pomógł.
Tego się nie spodziewałeś.
Czekajcie, czy mnie stać? 7, ale mam mało złota. Mam małpkę wypadałoby kupić. Swoją do pomocy. Choć nie pamiętam, czy tutaj, gdzie idziemy, mi się nie przyda. A idziemy do ruinek. O, tutaj. O, nie otworzyłem ich. No to zaraz. O, ciemno się robi. O, zaraz muszę gdzieś się zdrzemnąć. Tam jest nic, co chciałbym. Jest tutaj łóżko? Nie. Chcę się zdrzemnąć, bo ledwo widać. Się gra tutaj po ciemku zaraz. Czekajcie, zrobimy to. Będzie szybciej. Na chwilę do kajuty. Chlastu. No, to miało być wyeliminowane w patchu. Może jakiś... Nie. Steam sam ściąga. Patche.
A może to nie jest poranek, tylko południe, bo coś szybko się ściemniło. Dobra. Teraz tutaj. I hopsa na górę. No. Nie trafiłem. Przez te ściny. Głupie. Tą armatką mogę? No. Jest. To znaczy, że ja nie wiem, czy trafiłem, czy nie. Jeszcze wyżej. No, odpuść. Sprawdźmy, co tam, jak tam wyszło. To jest chyba popołudnie, kurde. O, jest. To jest jakiś bóg z tą świątynią. No szkoła mać. Czym tu się biegało? Jest. Jest druga armata? Tak. Trochę wyżej. Jeszcze wyżej. Nawet mi dźwięk tnie. Wyżej. Ja pierdolę. Dobra, sprawdźmy. To jest nieporozumienie. Wcześniej myślałem, że to przez Windowsa, który mi się popsuł. Bo mi... Nie no, kurwa. A mać. Idę dalej. Idę stąd. Spróbuję to wysadzić poza ekranem. No. Sprawdźmy. Tam chciałem iść. Czy jakoś tu mogę zeskoczyć? Myślę, że tak.
Venturo? Jest tam. Czas na świnie.
Czekaj, nadchodzę!
Klas. Venturo! Venturo! Help! Help! Kurde no. Nie tnij mi.
Tak się nimi trzeba zajmować.
Jeśli chcecie wiedzieć, to mam około 10 FPS-ów teraz. Nie wiem czemu. A jak przestaję nagrywać, to jest... Więc... Znowu? Ciemno? Ojku. Od razu lepiej. Ach. Czy mnie bolały? Już ścina. Jak to tam wygląda? Dobra, dobrze się kieruje. Okropnie. Czy ja dobrze idę? O, w miarę tu. Roślinki. Nic nie chce mnie zabić? Indyki. Chlas. Sorry, ale doświadczenia potrzebuję. Jest i dzik. Ventura? Dobra, no widzę, że nie zaczniesz, ja ci pomogę.
Osłaniam twoje tyły, stary!
No. Zabierz target ode mnie.
Tak się nimi trzeba zajmować.
Chlas. Co, góra czy dół? Do góry, bo tam jest ślepa uliczka. A skrzyneczka. A, skoczyło do 40 FPS-ów. Coś pięknego.
Dżuziece są.
Osłaniam twoje tyły, stary! Tego się nie spodziewałeś.
No. Las. No, śmiało. Czy ja już jestem tu, gdzie chciałem być? Tak. Trochę jest do przeszukania.
Zaraz przy tobie będę, stary!
Nie. To jak mnie trafiły?
Sprawnie ci to poszło.
Dobra. Dobra.
Czekaj!
O! Koledzy. Jeszcze duży krab. No.
Nieźle. Zaraz przy tobie będę, stary!
Kopnij go.
Tego się nie spodziewałeś.
Dobrze. Nie! Jak to jest, że wybrało skrzynkę, która jest za mną? Dobre miejsce do grindu.
Zaraz przy tobie będę, stary!
No, już powinien dobić.
Tego się nie spodziewałeś.
Tak.
Zaraz przy tobie będę, stary!
Ła, trafienie krytyczne.
Sprawnie ci to poszło.
Dobra. Dobrze się kryję tam, gdzie chciałem.
Czekaj, nadchodzę!
No i teraz Venturo nie dobije.
Nieźle.
No. Teraz tu będzie trochę zabawy.
Krokodyle i te gule. Coś Venturo? A to aligator.
Zaraz przy tobie będę, stary!
Uciekaj, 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 uciekaj. Venturo, Venturo, zbierz na siebie fokus. Dobrze.
Tego się nie spodziewałeś.
Nie. Lecimy dalej. Jeszcze jakoś trzeba umieć.
Zaraz przy tobie będę, stary!
Strzelaj, strzelaj, strzelaj. Hop, hop, hop. Zabij. No, różesz dupę, no. No, nie mogę trafić, wybaczcie, ale to jest...
Tego się nie spodziewałeś.
Dobra. Jakiś potworek. Kurde, nie otworzę, no. O nic, sądzę, że na razie możemy to zakończyć. Ja muszę... No bo to pewnie nawet się nie da tego oglądać. Albo się ciężko ogląda. Ja muszę coś, nie wiem, poczytać na forach, dlaczego tak mam taki spadek FPS-ów, a tak nie powinno być. To nie wiem, od czego jest zależne. No nic, będę szukał rozwiązania na was, no przepraszam. I do następnego odcinka. Mam nadzieję, że to się już nie powtórzy. Pa.